Przemęczenie nie jest to dobra rzecz podczas jazdy. Obydwoje zasnęli, ale najważniejsze, że nie skończyło się to dużą tragedią.
God damn it, that guy pushed me in the damn road! Get over, get off! Get off!
Cześć, witam w dzisiejszym filmie niewiarygodne momenty uchwycone na drogach. Z kamer samochodowych czy monitoringu. Na ulicach jest wiele niebezpieczeństwa, ale i również śmiesznych sytuacji. Jeżeli możesz, to zostaw tutaj łapeczkę w górę, subskrybuj kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz, oraz skomentuj ten materiał. Ja z góry dziękuję i zapraszam do oglądania. Gdy jesteśmy zabiegani, to różne sytuacje się dzieją. Widać, że kobieta jest dobrze wygimnastykowana, ale to nagrywanie się jej nie spodobało. Kierowca B M W zachował się zbyt impulsywnie, wyprzedzając z prawej strony. Najgorsze jest, gdy wsiądziemy za kierownicę pod wpływem alkoholu, tak samo jak ta dziewczyna. Uśmiechanie się do policjantów niestety nic nie da. Jeśli myślisz, że czegoś ci nie wolno, to nie odmawiaj sobie tego. W wielu sytuacjach można sobie poradzić. Można określić granice możliwości samochodu, tylko po co? Zwłaszcza gdy jest to prywatny samochód. Dobry humor i energia, które towarzyszą dziewczynie podczas mycia samochodu. Czas leci niezauważalnie, a pracę tej dziewczyny można by było długo obserwować. Rozczarowanie będzie ogromne, gdy dojedzie do celu i zobaczy, co się stało. Jeśli nigdy nie widziałeś czegoś takiego, to powinieneś wiedzieć, że w Pakistanie takie autobusy są na porządku dziennym. Dużo kolorów, dekoracji, bardzo fajnie to wygląda. Los Angeles i ulica, o której raczej mówić nie trzeba. Próbując ominąć korek, kierowca ciężarówki podjął bardzo ryzykowną decyzję o jeździe w całości zalaną ulicą.
Niektórzy różne projekty budują, na tych felgach raczej nie za wygodnie się jeździ. Piękne, czerwone Audi R osiem do tego momentu, ponieważ za chwilę ktoś mu je niestety zniszczy. Umawianie się na imprezy to często nierozłączna część młodych ludzi. Wspólne wypady, spotkania, no i zaskakujące stroje. Pojazd nieprzystosowany do jazdy po drogach, ale na pewno zwróci na siebie uwagę i dobrze się pobawi. Drewniane palety to nie najlepsza konstrukcja na utrzymanie busa w powietrzu. To nie jest żaden magiczny latający materac, tylko po prostu zbyt luźno przymocował go do dachu samochodu. Oto częsty widok w miastach latem, zwłaszcza przy klubach. Kierowcy przejeżdżający tam zdecydowanie nie mogą się skoncentrować. Kierowca sportowego samochodu nie wziął pod uwagę warunków atmosferycznych. Wpadł w poślizg, który wyrzucił go na pobocze. Wyjazd do pracy na początku tygodnia nigdy nie jest kolorowy. Wielu ludzi bardzo dobrze radzi sobie w trudnych warunkach. Nie poddają się i dążą do celu. Kierowcy na drogach mogą się spotkać z bardzo różnymi sytuacjami, na przykład takimi jak latające opony. Tak na tę Teslę narzekają, a to taki mocny samochód. No chyba że wiezie za sobą duży akumulator. Pośpiech nie prowadzi do niczego dobrego, a może całkowicie zmienić twoje plany. Świeżo zalany asfalt, być może nie było znaku ostrzegawczego? Chodzenie w takim stroju w nocy po ulicy nie jest bezpieczne. Można jej nie zauważyć, zwłaszcza na zakręcie, gdzie nie ma żadnego oświetlenia.
Jeśli myślałeś, że miałeś zły dzień w pracy, to zobacz to. Gdy coś takiego pojawi się na ulicach, to jest w uwadze każdego. Te płomienie i niesamowity wygląd. Kierowca Lamborghini zdecydowanie nie spodziewał się tej sytuacji. Samochody terenowe potrafią wiele. Woda w kabinie to nic, przez rzekę da radę przejechać. Zatruwanie środowiska w taki oto ciekawy sposób. Także na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej podobnych treści, to jak zawsze dajcie o tym znać na dole w komentarzu, dajcie o tym znać łapeczką w górę oraz subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ja z góry każdemu dziękuję, zapraszam Was na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie filmu, także wpadajcie, obserwujcie, lajkujcie. Piszcie też również propozycje do następnych filmów, może ktoś ma jakiś fajny, ciekawy pomysł, na który chciałby, abym nagrał film. Trzymajcie się do następnych, na razie, piona!